Wygrałeś wyścig dziewiętnasty, jeden z kluczowych do tego, by wyprzedzić Motor Lublin. Jak ocenisz te zawody? Bo no niesamowite emocje, w niesamowitych okolicznościach zdobyliście ten brązowy medal.
No tak, no bardzo się cieszymy, że nam się udało zrobić ten brązowy medal. No dzisiaj był finał, było naprawdę bardzo ciężko, zresztą to widać po punktacji. Wygraliśmy tak naprawdę o rzut kamieniem, więc cieszymy się z tego, co mamy, bo ten sezon cały był bardzo ciężki. Tu dużo, dużo kontuzji, ktoś wypadał, kończyliśmy w trójkę, więc jeżeli chodzi o ten sezon, to był naprawdę bardzo ciężki i bardzo trudny. I myślę, że taki brąz na zakończenie sezonu jak najbardziej się podoba.
Po pierwszej serii nic nie wskazywało, że to może być źle. Było pięć punktów, Łotysze mieli jeden. I ten wyścig szósty, gdzie ten doszło do wypadku czterech zawodników. Straciliście Mateusza Dula, Motor stracił Wiktora Lamparta, i ty, a Łotysze zaczęli jechać w tym momencie. To nagle, nagły zwrot akcji.
Tak, to była tam kwestia chyba trzech biegów, bo Richard Ambesulis też jechał jeden bieg sam, więc tu już mieli trzy punkty, już tam odjechali. Potem bieg wygrał Francis Gust, zaraz potem tu już o sześć punktów tam odjechali i tak gdzieś pogubiliśmy te punkty i, i, i nam odjechali dosyć.
No i ostatnia seria. Kuba Poczta dwa razy dwójkę, ty trójkę i Sebastian miał za zadanie przyjechać przed Mateuszem Cierniakiem, niepokonanym do tej pory.
No tak, no udało się jakoś tam w miarę, w miarę to nam wyszło, odrobiliśmy jakoś te straty i, i fajnie, cieszymy się.
Jak czujecie się właśnie jako pierwsi w historii ostrowskiego żużla drużynowi medaliści Mistrzostw Polski juniorów?
No na pewno fajnie, fajnie zdobyć taki medal, na pewno zawiśnie gdzieś w fajnym miejscu, no tylko mówię, nie jesteśmy smutni, ale nie jesteśmy też bardzo zadowoleni.